Smutne to jest, bo ja bardzo, bardzo lubiłem God of War'a, jak byłem mniejszy tam na PSX-ie i tak dalej, ale kurwa, ten ostatni God of War naprawdę taki niesmak, tak mnie podirytował ten Ragnarok. Po prostu męczyłem się niemiłosiernie. Tam jedyne, co uratowało mój playthrough Ragnaroka, to było to, że ja zapłaciłem tam kupę siana, chyba 50 czy 60 funtów za kopię gry. Jakbym dostał darmowy kluczyk, to bym to po pierwszym streamie, nie? No nie skończyłbym tego. Jest dramatycznie tam skonstruowany ten świat, oszukiwanie gracza pod względem, że ma otwarty świat, a tak naprawdę go nie ma. No i to wykastrowanie Kratosa i skupienie się na tym irytującym goblinie to jest takie naplucie w pysk ludziom, którzy kochają uniwersum God of War'a, Kratosa, boga wojny, syna, który w swoim szale potrafił zamordować swoją ukochaną i swoje ledwo narodzone dziecko, bo był takim wściekłym skurwysynem. No i zrobili z niego kurwa dziadka, dziadusia. No, on bije, chłopcze, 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 chłopcze. Żałosne. Żałosne.